Narkotyki i dopalacze zabijają.
Kampania dotyczy problemu zażywania narkotyków i dopalaczy na terenie całego naszego kraju. Te statystyki, smutne statystyki, które posiadamy, w jednoznaczny sposób pokazują, że w skali roku kilkadziesiąt osób umiera z tytułu zażycia narkotyków, dopalaczy, kilka tysięcy osób jest hospitalizowanych i co równie niepokojące, po dopalacze, narkotyki sięgają coraz młodsi ludzie.
Narkotyki i dopalacze zabijają.
Kampania będzie trwała od kwietnia do grudnia tego roku i mam nadzieję, że pozwoli nam w znakomity sposób dotrzeć z jednej strony do dzieci i młodzieży z informacją o niebezpieczeństwach i ograniczyć ten bardzo zły proceder.
Narkotyki i dopalacze zabijają.
Kampania Narkotyki i dopalacze zabijają została opracowana w ramach programu ograniczenia przestępczości i aspołecznych zachowań Razem Bezpieczniej imieniem Władysława Stasiaka i ona ma hasło: Szkoda Ciebie na takie patoklimaty.
Szkoda ciebie na takie patoklimaty.